Cierpienie jest nieodłączną częścią naszego życia. W różnych momentach spotykamy się z bólem fizycznym, emocjonalnym i duchowym. Może on pochodzić z różnych źródeł: utraty, choroby, rozczarowań, niesprawiedliwości czy tragedii. Jednak jako chrześcijanie mamy pewność, że Bóg jest z nami na każdym kroku. W księdze Izajasza czytamy, jak Bóg mówi: gdy będziesz przechodził przez wody, ja będę z tobą, a gdy przez rzeki, nie zaleją cię. Gdy pójdziesz przez ogień, nie spłoniesz i płomień nie spali cię. Te słowa przypominają nam, że Bóg nas prowadzi i chroni nawet w najtrudniejszych chwilach. Nasze życie może być jak wędrówka przez wody burzliwej rzeki, ale Bóg obiecuje, że nas nie zaleje. Może być jak przechodzenie przez ogień, ale Bóg zapewnia, że nie spalimy się i nie zostaniemy oparzeni. Biblia obiecuje nam, że Bóg jest z nami w naszych cierpieniach i że nie zostawia nas samych. Dalej w księdze Izajasza czytamy: nie lękaj się, bo ja jestem z tobą, nie trwóż się, bo ja jestem twoim prawdziwym Bogiem. Ja cię pokrzepię i wspomogę, wesprę cię prawicą mojej sprawiedliwości. Ta obietnica daje nam pewność, że Bóg nie tylko rozumie nasze cierpienie, ale jest z nami na każdym kroku, gotowy nam pomóc. W drugim liście do Koryntian czytamy słowa, które Bóg wypowiedział do apostoła Pawła w odpowiedzi na jego modlitwę o uwolnienie od cierpienia. Moja łaska ci wystarcza, bo moc moja w słabości doskonali się. Bóg mówi nam, że Jego łaska jest wystarczająca, abyśmy mogli przetrwać w trudnościach. To właśnie w naszej słabości Jego moc staje się widoczna. Podobnie jak Dawid w Psalmie 23, możemy znaleźć pociechę w zapewnieniu, że nawet gdy przechodzimy przez ciemną dolinę, nie musimy się bać, bo Bóg jest z nami. W tym psalmie czytamy: chociażbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twój kij i Twoja laska są tym, co mnie pociesza. Kolejnym zapewnieniem, że Bóg nas nigdy nie opuszcza, jest historia Hioba. Gdy patrzymy na jego historię, widzimy, że nawet w obliczu niesprawiedliwości i straszliwego cierpienia Bóg go nie opuścił. Hiob stracił majątek, zdrowie i bliskich, ale w swoim cierpieniu zwrócił się do Boga i zaufał Mu. Jego wiara i wytrwałość były bezgraniczne, ponieważ wiedział, że Bóg jest wierny i sprawiedliwy.
W końcu Bóg przywrócił Hiobowi to, co stracił i jeszcze bardziej go błogosławił. Podobnie jak Hiob, możemy być pewni, że Bóg jest z nami w naszych cierpieniach. Psalm 34 mówi: Pan jest bliski tym, których serce jest złamane, wybawia skruszonych na duchu. Bóg nie tylko jest blisko, ale jest też obecny w naszych najciemniejszych momentach. Jego miłosierdzie i współczucie są naszą siłą i pociechą. W momencie cierpienia warto sięgnąć do innych biblijnych opowieści, które przynoszą nadzieję i siłę. Historia Józefa jest przykładem, jak Bóg może obrócić największe tragedie w coś dobrego. Józef doświadczył zdrady, niesprawiedliwości i więzienia, ale ostatecznie Bóg go wywyższył. Ta historia przypomina nam, że Bóg może obrócić nasze cierpienie na dobre, nawet jeśli nie widzimy tego na początku. Nie możemy też zapominać o obietnicy przyszłej chwały, która nas czeka. Drugi list do Koryntian mówi: niewielkie bowiem utrapienia naszego obecnego czasu gotują bezmiar chwały przyszłego wieku. To, czego doświadczamy tutaj na ziemi, nie jest porównywalne do wieczności, która nas czeka. Bóg przygotowuje dla nas miejsce w swoim królestwie, gdzie nie będzie już cierpienia, łez ani bólu. Dalej w drugim liście do Koryntian czytamy: Błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy, ten, który nas pociesza w każdym naszym utrapieniu, byśmy sami mogli pocieszać tych, co są w jakiejkolwiek udręce, pociechą, której doznajemy od Boga. To słowo daje nam pewność, że Bóg jest gotów pocieszać nas w naszym cierpieniu i użyć nas, aby pocieszać innych, którzy przechodzą przez podobne trudności. Bóg nie tylko pociesza nas w cierpieniu, ale daje nam również nadzieję na przyszłość. W liście do Rzymian czytamy: uważam bowiem, że cierpienia tego czasu są niczym w porównaniu z chwałą, która ma nam się objawić. Nasze cierpienie jest tymczasowe, ale obietnica wiecznego życia w obecności Boga jest niezmienna. Cierpienie może nas ukształtować, rozwijać naszą wiarę i prowadzić nas do głębszego zrozumienia Bożej chwały. W cierpieniu warto pamiętać, że nie jesteśmy samotni w swojej walce. Apostoł Piotr zachęca nas w swoim pierwszym liście mówiąc: stawiajcie mu czoła, trwając w wierze, wiedząc, że ta sama męka spotyka waszych braci na całym świecie.
Nie jesteśmy sami w naszych próbach, ale jesteśmy częścią większej wspólnoty wierzących, którzy również przechodzą przez trudności. Możemy wzajemnie się wspierać, dzielić naszym doświadczeniem i wzmacniać się nawzajem w wierze. W czasach cierpienia, gdy nasze serce jest wypełnione bólem i wątpliwościami, warto pamiętać o słowach Jezusa z Ewangelii według świętego Jana. Tam czytamy: na świecie będziecie mieli ucisk, ale odwagi. Ja zwyciężyłem świat. Jezus obiecał nam pokój w Jego zwycięstwie nad światem. Możemy znaleźć siłę w Jego słowach i wiedzieć, że Jego moc przewyższa wszelkie cierpienie, z którym się mierzymy. Niech nasze cierpienie stanie się źródłem naszej nadziei, wiary i zaufania w Boga. Niech to będzie czas, kiedy pogłębiamy naszą relację z Nim i z Jego Słowem. Bóg jest blisko nas, gotowy nas wesprzeć, pocieszyć i prowadzić nas przez każdą burzę. Jezus, nasz Zbawiciel, sam doświadczył cierpienia podczas swojego życia na ziemi. W Ewangelii Mateusza obiecał swoim uczniom: a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Ta obietnica nie jest ograniczona tylko do Jego uczniów. On jest z nami, Jego obecność towarzyszy nam w naszym codziennym życiu, niezależnie od tego, jak ciężkie są nasze doświadczenia. Nie jesteśmy samotni, Jezus jest z nami w naszym cierpieniu. Niech nasze cierpienie stanie się przypomnieniem, że nie jesteśmy sami. Bóg jest z nami, aby nas prowadzić, pocieszać i wzmacniać w naszych najtrudniejszych chwilach. Możemy zawierzyć Mu nasze obawy, nasze lęki i nasze bóle, wiedząc, że On jest z nami na każdym kroku. Dlatego, gdy stajesz w obliczu cierpienia, zatrzymaj się na chwilę i przypomnij sobie, że Bóg jest z tobą. Możesz polegać na Jego mądrości, Jego mocy i Jego miłości. Otwórz swoje serce na Jego prowadzenie i pozwól Mu działać w twoim życiu. Niech twoje cierpienie stanie się okazją do wzrostu, doświadczenia Bożej obecności i dzielenia się nadzieją z innymi, którzy również przechodzą przez trudności. Bóg jest z tobą, a Jego miłość i moc są niezmiennymi źródłami nadziei i siły w każdej sytuacji.